Reklama.
Ale chwileczkę, bo w Biedronce są biedronkowe oszczędności. Do soboty. Borówka amerykańska pięćset gramów, tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Albo sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie minimum dwóch. Do tego masło ekstra polskie Mlekowita dwieście gramów, jedynie trzy dziewiętnaście za opakowanie przy zakupie trzech z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny trzy opakowania na kartę. A Coca-Cola dwa litry tylko pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę przy zakupie czteropaku z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny dwa czteropaki na kartę. Szczegóły na biedronka kropka p l.
W muzyce każdy dźwięk ma znaczenie. W życiu nawet drobne wybory. Dlatego ograniczam zużycie plastiku, a na zakupach szukam produktów bardziej przyjaznych środowisku. Czujesz klimat? Wejdź do Rossmanna i na w w w kropka rossmann kropka p l. Wybieraj lepiej dla planety. Artur Rojek, ambasador Czujesz Klimat. Rossmann.
Stacja MOL lub Lotos. Jest. Aplikacja mobilna MOL Move? Jest. Rabat do czterdziestu pięciu groszy na litr paliwa. Jest. Prezent powitalny? Jest. Stała zniżka na paliwa? Jest. I tak to właśnie działa. Pobierz aplikację MOL Move i korzystaj. Tańsze paliwo nawet do czterdziestu pięciu groszy za litr. Bezpłatne gorące napoje i hot dogi i wiele więcej. Zarejestruj się w programie MOL Move i ciesz się korzyściami. Szczegóły na mol move kropka p l oraz na stacjach MOL i Lotos.
Rozsmakuj się w letnich okazjach, bo na ryneczku Lidla już od czwartku. Banany premium, cena przed obniżką sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A teraz aż sześćdziesiąt cztery procent taniej, tylko dwa czterdzieści dziewięć za kilogram. A przy okazji wpadnij po lody Bongelati Premium jeden litr dwadzieścia sześć procent taniej przy zakupie dwóch. A z aplikacją Lidl Plus aż czterdzieści procent taniej przy zakupie dwóch. Szczegóły promocji w aplikacji Lidl Plus. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Po reklamie.
Szczęśliwa siódemka. Siedem hitów bez gadania. Zawsze w rytmie.
Szczęśliwa siódemka.
Sponsorem Szczęśliwej Siódemki jest Hyundai Lubin. Wszystkie modele do obejrzenia w salonie. Lubin Granitowa jeden.
Sponsorem Szczęśliwej Siódemki są salony optyczne w Legnicy Optyka Premium Nowakowscy, partner firmy Essilor.
Prestiżowa nagroda dla Bolesławca. Trwają prace przy remoncie drogi w Grobli. Koncert na dachu dziś w Lubinie.
Na zegarze czternasta trzydzieści w Radio Plus Legnica czas na wiadomości z regionu. Anna Andrzejewska.
Starania o to prestiżowe wyróżnienie trwały piętnaście lat.